To są już 11. targi pracy, na których gościmy zarówno pracodawców z naszego powiatu, jak i z regionu. Dodatkowo jest jeszcze 30 instytucji rynku pracy, które są zainteresowane pozyskaniem studentów, uczniów, jak również mamy też stoiska, gdzie myślę, że osoby poszukujące pracy mogą być zainteresowane. Jeżeli chodzi o pracodawców, jest ich 85. To jest, myślę, że najwięcej, jeżeli chodzi o dotychczasowe targi pracy. Są miejsca pracy, tylko potrzeba odpowiednich pracowników.
WKU zostało zaproszone przez Powiatowy Urząd Pracy do uczestniczenia w tym przedsięwzięciu. Cóż robi? Proponuje potencjalne stanowiska pracy w jednostkach wojskowych, docelowo. Natomiast zachęca też oczywiście do możliwości wstąpienia do różnych form, ochotniczych form służby wojskowej, takich jak służba przygotowawcza, Narodowe Siły Rezerwowe, Wojska Obrony Terytorialnej, które praktycznie w tym roku będą rekrutowały już do swoich jednostek, takich jak Brygada i Batalion w Olsztynie. No i oczywiście szkolnictwo wojskowe.
My przyszliśmy tutaj do tych wszystkich, którzy będą szukali pracy i którzy chcą podnosić swoje kwalifikacje, bo jednak wiedza i wykształcenie i umiejętności, które zdobywa się gdzieś podczas studiów Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, później owocują tym, że łatwiej zdobyć pracę. Osoby, które ukończą Wyższą Szkołę Policji w Szczytnie, mają dodatkowe punkty podczas rekrutacji do policji, więc my zachęcamy szczególnie osoby, które myślą, żeby pracowały w naszej instytucji.